No to zacznijmy od czegoś prostego. Jak się nazywasz? Jeżeli chcesz być gwiazdą w moim programie, musisz być rozpoznawalny.
Jak mam być gwiazdą, to tylko czarną albo pentagramem.
No dobrze, dobrze. Będziesz pierwszym pentagramem w moim programie. W ogóle, będziesz pierwszym pentagramem w jakimkolwiek programie. Więc jak się nazywasz?
Mówią na mnie Belzebub i jem bób.
No dobrze, no skoro zacząłeś od odżywiania, powiedz nam wszystkim, jak wygląda twoje dzienne menu.
Na śniadanie jem kota albo psa. Zależy, co pod ręką. Nie!
Tak, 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 zgadza się, zgadza się.
Przyrządzam na 6, 6, 6 sposobów. Później zapijam 666 kroplami krwi, 666 dziewic i do końca dnia poszczę, by godnie przystąpić do czarnej mszy.
No dobrze, dobrze, strasznie drastycznie, strasznie.
Nie.
No to może powiedz nam wszystkim, jak powinien wyglądać prawdziwy metal. Istota mroczna i zła.
Łachy kolorowe składać się muszą z mrocznej czerni, poplamionej czerni, zielonej czerni, skórzanej czerni i glany w stalowej podkowie.
No dobrze. Wśród tak zwanych dresiarzy macie opinię brudasów. No tak, no to nie moja opinia, tylko tak słyszałem, tak słyszałem. Spokojnie bardzo mówię. No i oni mówią, że nosicie glany i nigdy ich nie ściągacie. Masz go. A łachy nosicie do tego momentu, aż się na was nie rozpadną. Czy to prawda?
Kłamstwo! My wcale nie jesteśmy brudasami, tylko wyznajemy zasadę nie myj się! Ludzie muszą czuć, że się zbliżamy.
Wszyscy poczuli, widziałeś, słyszałeś? Wszyscy poczuli. No to może przejdźmy do takiej innej rzeczy. Do waszego stylu uczesania. Krążą o nim rozmaite legendy, mianowicie jedna, nie wiem, celtycka głosi, że nosicie włosy dłuższe niż historia Polski. Druga mówi, że w brodzie nosicie nieznane jeszcze jaskiniowcom szczepy naukowców. A wśród grzybiarzy panuje przesąd, że na waszym ciele można znaleźć wszystkie rodzaje trujących grzybów. Czy to prawda?
Kłamstwo!
U nas zarost i długie włosy są konieczne. Jak jesteś metalem, nie ścinaj włosów nigdy. A jak się starzejesz, to siwiej na czarno.
Dobrze, dobrze, dobrze. To może co innego oprócz smrodu wyróżnia was spośród tłumu?
Skóra z jak największą ilością dźwięku, ćwoku! I oczywiście niezniszczalny, kultawy jak ciąg, plecak typu kostka. Ma być pusty. Po co? Jesteś twardy, nie?
No tak, tak.
Na wszystkich nie ma miejsca to do pleców przysywać. I chwała szatan na lekcjach religii.
No dobrze, dobrze, to widzę, że już ostatnie pytanie, ostatnie pytanie. Co to jest właściwie muzyka metalowa?
To jest.
Czy jest to rzeczywiście odgłos piły tarczowej przecinającej blachę?
Muzyka musi być głośna i nie zawierać przekazu. Jak jesteś metalem, znasz wszystkie zespoły, nawet tych, których nie ma. Puszczasz wszystkie kawałki naraz, nawet chcesz, jakie znasz.
Dobrze, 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 dziękuję Ci, Belzebubie. Ja już muszę kończyć nasz program. Widzowie się niecierpliwią. Ja już Państwa zapraszam na następny raport z miasta. Dziękuję, dobranoc!